Kochani, dziś, moi drodzy, słuchajcie, będziemy mniej więcej testować i otwierać gazetę Miraculum z filmu bajki mm, Biedronka i Czarny Kot. I będziemy testować napój Mentos. Dzisiaj taki smaczek, słuchajcie, i teraz. Wow, zobaczcie, jak wystrzeliło, ała, aż mnie zabolał palec. No, pachnie jak Mentos. Ciekawe, czy tak smakuje. Mm. Jest tu galaretka. Galaretkę mega czuć. I tak mega miętowo. Ale czy smak cytryny tu czuć? Nie. Niezbyt. Słuchajcie, taką intensywną miętą tu czuć. Słuchajcie. Lemon i mint. Jakoś tak się to czyta. Em, póki co ten znaczek to jest i, jakbyście nie widzieli. Słuchajcie, ale tu jest napisane, że jelly, czyli galaretka będzie tutaj. Mm. Smak mięty. Napój miętowy z galaretką. Em, na końcu zobaczycie mniej więcej, em, albo tutaj mogę wam pokazać. Upsik. Mm, jest to biała woda. W sensie taka miętowa z galaretką. No, e, jakoś nie wygląda, słuchajcie, jakby to było, jakby to było po prostu coś mega. I teraz otwieramy. Wow, gazetę. Mamy tu w tym zestawiku, mamy tu super długopis i notatnik Marinette. Ciekawe, co tam pisze. Dlatego otworzymy to najpierw, bo to mnie najpierw interesuje, później gazetkę, bo to mnie mniej interesuje. To tak każdy ma, chyba. Dobra. Mamy tu piękny notatnik, mega, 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 mega różowy. Otwórz się notatniku, zobaczmy. A tu mamy puste kartki, to tu możemy coś napisać fajnego, słuchajcie. Jest ich mało dosyć. No, ale słuchajcie. W ogóle pozdrawiam moją mamę, która teraz jest tu w pokoju. Em, tu mamy taki długopisik. Słuchajcie. A czy on pisze? Pytanie.
Piszę na różowo! Zobaczcie. Nie wiem, czy widać tu w kadrze. Tutaj jest różowa kreska. Mega! To będziemy tu pisać coś na różowo. Może... O, Nikuś tu jest! Pięknie. Nasz piesełek tu przyszedł. <laughs> Dobra, napiszmy tu serduszko jakieś. I zobaczcie, jak możecie widzieć, mamy tu różowe serce, ale mega. Jeszcze to mój ulubiony kolor. Może nie taki mega ulubiony, wolę niebieski, ale różowy jest spoko. Więc mega. Mamy różowy. Gdzie tu jest? Tu jest nakrętka. No dobra, teraz słuchajcie. Um, opening naszej niezawodnej gazetki z Miraculum. Mamy tu magazyn, który też jest polecany. Mój brat też tam jest. I to jest mniejszy. I tu mamy nawet zrób sam takie, takie różne bransoletki. Mamy tu vlogi jakieś, bo Ayla prowadziła vloga. Um, teraz tu mamy nawet te komiksy jakieś tam. Słuchajcie. No, komiksy się najlepiej czyta. Przynajmniej ja tak myślę, że lepiej się czyta komiksy niż książki. Jakby komiksy są ciekawsze, bo mają te obrazki i mają te historyjki fajne. A w książkach tylko jest wszystko na jednym ogniu. I tu mamy zrób sam taką bransoletkę. Możecie zatrzymać film i zobaczyć, jak to się robi. Ehm, każdego dnia do szkoły dnia to botana. No zobaczcie, widzowie. Tu mamy dokończyć tekst piosenki. No a jeszcze lepsze jest, że tu jest nawet, nawet plakat. Tak się to prezentuje. Tutaj mamy postacie i tutaj też mamy postacie. No tu mamy jako bohatery paczka bohaterów, a tu mamy paczka przyjaciół, e, którzy już nie są bohaterami. No, moim zdaniem ciekawsza jest strona z bohaterami, ale wy możecie inaczej ocenić to. Mamy tu kolorowankę z, z Biedronką, kolorowankę z Marinette. Mm. Jak się robi makaroniki, test jakim będę bohaterem. No to fajne. Mamy tu nawet, słuchajcie, wszystkie opisane kwami. Um, jakoś tak się to nazywa. No i jakieś rzeczy. Dobra, mama chce przejść, zatrzymam. Hejka kochani, właśnie wpadłam, słuchajcie, na pomysł. Jeżeli tu będzie e, ponad dwieście łapek w górę, to pokażę moją mamę. <laughs> Jeżeli by chciała. Tak w ogóle pozdrawiam. Zastopuję. No dobra, taki jest kąt lepszy, czy taki? <laughs> Dobra, kochani, teraz widzowie mogę wam pokazać super komik. No i kochani, tam mamy dalej kolorowanki i różne takie rzeczy. No i papatki, kochani, pa!